Siemano, to ja, czyli Łukasz z kanału Muzyk na Gospodarstwie. A w dzisiejszym odcinku... A tu jeszcze bardziej mokro! O kurde, niewyczyszczony po owsie. O ty mendo. Tak, w dzisiejszym odcinku zasiejemy owies. Tylko najpierw wyczyścimy siewnik. Będzie dobre. Z nożem biega się szybciej. A zapomniałem, że jest niewyczyszczony po owsie. Czemu ja go nie wyczyściłem, to ja nie wiem. Mi się wydawało, że wszystko zleciało. No teraz to tak. Taki wydziubią. A jak już zasiejemy groch, to weźmiemy forsza. O. I pojedziemy, zapniemy ten mały agregat dwa dwumetrowy z Unii Grudziądz. I spróbujemy uprawić pod warzywa tam, gdzie nie umiem wjechać sześćdziesiątką, bo siadam, bez napędu się nie da. No dobra, to wsypię groch i ważymy, kręcimy, próbujemy, jedziemy. Ot jeszcze taka ciekawostka. Znalazłem książkę z wysiewem. Mam tu jęcz. Co jest kurde? Nie, no zrobiłem złe zdjęcie. Zaraza. Pff. Ale znalazłem książkę z wysiewem. Orientacyjna tabela wy, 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 wysiewu ustawień. Więc będzie mi łatwiej i szybciej ustawić chyba ten siewnik wtedy. O, dobrze, że mamy dwudziesty pierwszy wiek. Już mam groch. Denko na piątce. Zasuwka na dwójce. O, i tu jest ustawienie przekładni. Ilość rzędów, ja będę całym aparatem wysiewał. Pierdziele. Muszę policzyć, ile rzędów ten siewnik ma. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dwa, dwa, jeden, dwa, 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 trzy, dwa, cztery, dwadzieścia pięć rzędów. Z czego jeden znowu zepsuty. Kurde, sparciał i się rozerwał w piździet. Widzieli wy to? Ciekawe, czy to się jeszcze będzie dało założyć. Chyba już nie. Kurde. I co teraz? Znowu będzie trzeba lutować.
Trzeba by coś było pomyśleć o pryskaniu, ale strasznie wieje dzisiaj. Co z tego, że dwadzieścia jeden stopni jest. A, jak wyreguluję nie sobie, tylko sąsiadowi zboże. A, coś tam jest. Trzeba to izolacją złapać. Będziesz pan zadowolony. Denko na piątkę jeszcze. Nie wiem, czy on cały wejdzie. Teraz, kurde. Nie jest może najczystszy, ale nie był też drogi. Myślę, że jak za tą cenę to nie można wybrzydzać. Chociaż zawsze można wybrzydzać. Powiem wam, że jak coś pójdzie nie tak, to przynajmniej wiem, do kogo się udać, żeby ryja obić. A nie to, co w centrali kupicie i nawet nie wiecie, komu potem paluchem grozić. Grochu jeszcze tym siewnikiem nie siałem. Jestem ciekaw, jak to wyjdzie. Aha. Sypałem sto osiemdziesiąt kilo. Nie wiem, czy ten trzeci worek sypać. Kurde. A ja to w ogóle zważę sobie, ile w worku jest. Czy mnie wciula nikt nie zrobił. No. Niezrobione wciula. Trzy dziady. czternaście i pół. Kurde, aż przód dźwiga. Owiec ładnie śmignął. Zaraz go zobaczymy. To jest takie pole, że chwasty też za bardzo nie chcą rosnąć. Nawet. Ale on jest ładny. Ale on mi się podoba.
Ścieżki widać elegancko, ale patrzcie, jaki to jest piach. Tu nie ma w ogóle... O, pył. Ładnie. Jak na razie czysty, zobaczymy, co tam go ugryzie. Znaczy są jakieś samosiewy rzepaku, ale to chwastok co tam weźmie bez problemu. Jestem ciekaw, jak to wyjdzie groch. Ja tak się nastawiam, że może braknąć mi tego grochu. Więc w teorii powinno jeszcze zostać. Ale to jest tylko teoria. A ona u mnie rzadko kiedy łączy się z praktyką. Dobra, siejemy. Jeden raz przyjechałem, kurde, dużo grochu jest na wierzchu, nie wiem czemu. Nie zakrywa dobrze. A nie mogę nacisnąć, docisnąć mocniej. I też w ogóle jakoś tak dużo schodzi chyba. Zawsze mi się wydaje, że mało schodzi, mało schodzi, mało schodzi. A tu mi się akurat odwrotnie wydaje, że dużo schodzi. Niedobrze. Ale no próba kręcona dwa i siedem kilograma to jest dwieście siedemdziesiąt na hektar. No musi kurwa starczyć. Strasznie się kurzy. Szybciej musisz, jest pięćdziesiąt tylko, co tam będziesz dziewięćdziesiąt jechał? Ja pierdzielę, idiotów to... Groch się sieje, ale idiotów to chyba nie sieją, kurwa, sami gdzieś rosną. Leci, leci jak pojebane. Tu faktycznie wyszło fajnie trzy metry, ale niestety tam się rozszerza i będzie więcej jak trzy metry. Nie wiem czemu. No albo tutaj jest szerzej, no jest trochę szerzej, bo mi brakło siewnika, nie? Jak siałem owies, tam było z pół metra.
Albo się pole trochę rozszerza, nie wiem. Dużo zostanie. No ale dobra, no to dwieście siedemdziesiąt kilo na hektar, ja wsypałem dwieście dziesięć, to powinienem prawie, prawie hektar wysiać, a ja tu mam tylko sześćdziesiąt arów. To zważymy, ile zostało. Zważymy, ile powinno zostać. Tak plus minus areał. Okej. Tu też, tu też niebawem będzie trzeba coś z tym zrobić. Jakiś obornik rozrzucić, jakąś talerzówką przejechać czy coś. Dobra. Forż już odpalony. Idziemy, jedziemy po agregat. Ha, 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 ha. Kurna, z gospodarstwa to przyjechało tutaj. Musi, musiał być bardzo równy asfalt, że to nie spadło. Ja pierdzielę! Ale przypał. No. Generalnie odrobinkę za wąski, bo ma dwa i dwa metra, a może kurde tak na styk. Ale na pewno będzie śmiesznie wyglądał taki dwumetrowy agregat z stupięćdziesięciokonnym ciągnikiem. Zależy mi na tym tylko, żeby tam uprawić, gdzie ta cebula jest. I teraz ten agregat robi, kurde, a nie za sześćdziesiątką. Przejdzie. No, tu trzeba było... Tu trzeba było cztery na cztery ciągnika, żeby to uprawić. Nie mam pytań, nie wiem co to jest, ale jest... zablokowało mi wałki tam. Tam kurde no. Forsz przejedzie, przeciągnie to tym agregatem, ale forsz jest za szeroki, za duży. Ale przynajmniej tyle dobrze, że mi się tu będzie można było aż do czosnku posadzić cebulę już. A to będzie musiało poczekać jeszcze chwilę na, prze... na lepszy dzień, lepsze czasy. Przeciągnę jeszcze drugi raz zaraz, żeby to wyrównać. To co żem zepsuł.
A tu jeszcze bardziej mokro. Force zaparkowany. sześćdziesiątka czeka na lepsze czasy, czyli na czasy, aż wybiorę groch. No dobra. Słuchajcie, ja jeszcze idę, może trochę cebuli posadzę. A wy się trzymajcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć.